Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, kolejny dzień lutego. Który my dzisiaj mamy? Jakoś końcówka, 24, 5. Jakoś tak. Więc witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja nazywam się Anna Antoniak. Witam na Słowo Miłości na dziś. Fantastyczny temat. Porozmawiamy dzisiaj na temat teściowej w relacji w małżeństwie. Teściowa w małżeństwie. Teściowie w małżeństwie. I jak Wam się ten temat podoba, kochani? I jak Ci się podoba, mój drogi i moja droga? Dajcie znać. W ogóle bardzo, jeżeli Wam się podcasty podobają, dajcie lajka, serduszko, napiszcie mi komentarz, napiszcie coś do mnie, bardzo serdecznie Was proszę. Jeżeli chcecie wspierać ten projekt, chcecie, żebym nagrywała go przez cały rok, to możecie zostać patronem i wspierać to piątakiem, dziesiątakiem albo i setką, jakkolwiek. Myślę, że to każdy czuje w serduchu. Jest taki fragment w Biblii, co siejesz, to zbierasz. I to jest rzeczywiście prawda. I dzisiaj tą prawdę też powiemy. O teściach, o teściowej. Wiecie, to tak ja nie mam tak jakby teściów i teściowej miałam, więc za dużo nie powiem na ten temat odnośnie swojego jakby rozeznania, chociaż miałam kilka incydentów, aczkolwiek moja teściowa to była teściowa, wspaniała kobieta, bardzo fajna, naprawdę szanuję ją do dzisiaj, lubię, nie mam żadnym z nią jakąś relacji takich złych, ani też dobrych, po prostu neutralna jest babcią mojego syna i cieszę się z tego. Ale co mogę powiedzieć? To znaczy ja powiem od siebie tak, ja zawsze w moim związku małżeńskim, no bo wtedy miałam teściową, teraz już nie mam, więc jakby trzymałam teściową na wodzy, czyli nie pozwalałam, żeby ona jakby wtrącała się do mojego małżeństwa, do tego, co robię, czego nie robię i tak dalej, i tak dalej. Być może dlatego, że jestem silną osobowością i jakby nie dałam sobie jakby mówić i tak dalej, jeżeli coś się działo na przykład.
co mi nie odpowiadało, to ja mówię, to nie jest temat na rozmowy, albo to nie jest Twój temat do tego, żeby go poruszać, albo nie jest to temat, żeby go poruszać, albo to nie jest Twoja sprawa, przepraszam, ale po prostu nie obraź się, ale to nie jest Twoja sprawa, to są nasze sprawy i chciałabym je jakby w swoim domu jakby rozwiązywać, tak? Ja ogólnie uważam, że swoje brudy należy prać we własnym domu i zawsze to powtarzałam i zawsze będę powtarzać i powtarzam to moim podopiecznym, z którymi jakby pracuję na konsultacjach online. Dla mnie jest to bardzo ważne, słuchajcie, bardzo ważne, tak? Więc uważam, że swoje brudy trzeba prać we własnym domu. Jeżeli masz problemy, to porozmawiaj ze swoim mężem, ze swoją żoną, a nie biegniesz do mamusi, nie biegniesz do tatusia, nie biegniesz do koleżaneczki i do Wacławy, do Marysi, do Grażynki i do Wiesi. Nie, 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 bo Wiesia, uwaga, ma swoje problemy, Marysia ma swoje problemy, a Grażynka ma swoje problemy. I Grażynka, co ona ma Ci doradzić o Twoim małżeństwie, skoro Grażynka jest na przykład w związku z osobą, która dopiero wyszła z więzienia i on ją leje. Uwaga! Takie sytuacje się zdarzają. I Ty biegniesz do Grażynki i opowiadasz jej, co u Ciebie w związku się dzieje. Natomiast Grażynka, jej facet, nawet nie mąż, obraża ją, wiecie, tłamsi i uderzył ją kilka razy. Był też w więzieniu i tak dalej. No i Grażynka co może Ci doradzić tak naprawdę? No pomyślmy, co Grażynka może Ci doradzić? Odeszłam od tematu, mówię o Grażynce, miałam mówić o teściowej, ale chciałabym Wam powiedzieć, i jakby ten temat myślę, że wydłuży się nie na jeden temat, ale na kilka, ponieważ jakby rola osób trzecich w Twoim małżeństwie jest nieadekwatna do tego, żebyście budowali szczęśliwy i pełny miłości związek. Nie. Teściowa, teść, przyjaciółka, Bożenka, Marysia, Grażynka nie powinni uczestniczyć w Waszym związku. W Waszym związku powinniście uczestniczyć Wy, czyli Ty i Twój mąż, Ty i Twoja żona. Czy dobrze rozumiemy? Jeżeli macie jakieś brudy, to po prostu wsadzacie je do pralki, nastawiacie pranie i pierzecie i wyjmujecie wtedy czyste. Czyli jeżeli macie jakiś kłopot, problem, to najpierw siadacie razem jako wy do danego tematu, do danego problemu, do danej sytuacji i mówicie, co się wydarzyło, dlaczego tak się wydarzyło, co mnie boli, jak możemy to zmienić, jest mi przykro, tak? Uwaga, mówimy o swoich uczuciach. Nie obwiniamy drugiego człowieka. A ty to zrobiłeś to, a ty to jesteś taka, a ty to zawsze. W ogóle słowo ty to zawsze Jeżeli wymawiasz takie słowa, przesłuchajcie sobie na temat słów. Jeżeli ty mówisz ty to zawsze, to zawsze tak będzie. Naprawdę. Musimy zmienić swój język w ogóle słownictwa mówionego do drugiej osoby, a szczególnie do tych najbliższych. Ty to zawsze, a ty to zawsze, a ty to nigdy mi nie robisz prezentów, a ty to zawsze musisz spieprzyć po prostu imprezę. No i on rzeczywiście zawsze spieprzy imprezę. Tak czy nie? No raczej tak. Mieliśmy mówić o teściowej, więc będzie to długi temat, no bo może nie o teściowej dzisiaj. To zrobimy inne osoby w związku, dobrze? Przemienimy to. Inne osoby w związku, potem będzie o teściowej i o teściu i tak dalej. Więc Grażynka, Mareczek, Jurek i tak dalej odpadają, bo uwaga, mężczyźni też chodzą i plotkują i nadają niesamowicie na swoje kobiety, na swoje żony. A wiesz, ona to mi nie chce robić tego, albo ona to jest to, albo ona to jest taka, a ta mi gada, mam już jej dosyć i tak dalej, i tak dalej. Zamiast usiąść ze swoją żoną i porozmawiać, no bo halo, wybrałeś ją przecież. No to jak ją wybrałeś, no to przecież samochód też wybierasz, tak? I jeździsz nim. No to jak żonę wybrałeś, no to bądź z nią. A jak coś się psuje, no to po prostu napraw to, tak samo jak z samochodem. I idziesz po prostu, umawiasz się do mechanika, dzwonisz, umawiasz się, idziesz naprawiać. Więc usiądź z żoną, umów się na spotkanie, słuchaj kochanie, musimy porozmawiać, tak? Dzisiaj porozmawiam wieczorem, połóż dzieci wcześniej, musimy mieć czas dla siebie. I siadacie i rozmawiacie. Nie biegniecie do Marysi, do Wiesia, do Zbysia, do kolegi na piwko. Nie dzwonisz do koleżaneczki i mówisz, jaki to twój mąż jest niedobry, co on dzisiaj zrobił. No do gruchy jasnej, no. Po prostu weź się ogarnij, weź z mężem usiądź, porozmawiaj, a jak nie umiecie rozmawiać, tylko krzyczcie na siebie. W ogóle bardzo ważne jest to, żeby od samego początku ustalać granice w rozmowie, tak? To jest bardzo ważne. Czyli jak wchodzisz w jakiś związek, relację, ustalasz granice. To jest szacunek do siebie. Ty ustalasz, ty masz granice, ty masz swoje wartości. Będziemy o tym mówić, ja będę o tym mówić na szkoleniach, uczyć tego, bo my tego nie wiemy. I potem wchodzimy w jeden związek, drugi, trzeci, 15. Naprawdę niektórzy mają kilkanaście i kilkadziesiąt związków i cały czas są poranieni. I to jest straszne, straszne. Więc siadasz z mężem, z żoną, bierzecie długopis do ręki albo ołówek i każdy z Was bierze coś do pisania. I uwaga, i bierzecie jedną rzecz, którą trzymacie w ręku. Załóżmy, jest to, nie wiem, chusteczka. I uwaga, chusteczka, jeżeli ktoś trzyma chusteczkę, to znaczy, że ta osoba może mówić. I druga osoba nie przerywa. Uczycie się nie przerywać drugiej osobie, tylko słuchać, co ona ma do powiedzenia. A jeżeli chcesz przerwać i coś powiedzieć, to uwaga, nie przerywasz.
Zapisujesz to na kartce, czyli po prostu zapisujesz sobie jakby taki skrót, na przykład piwnica, tak? Nieposprzątana piwnica, bo ty chcesz powiedzieć o tej nieposprzątanej piwnicy, której on właśnie mówił, ale ty nie możesz mu przerwać, bo on trzyma chusteczkę, więc ty musisz sobie napisać, co chcesz powiedzieć w tej sprawie, bo potem zapomnisz. Ale wysłuchaj go do końca. A potem ty jej wysłuchaj, jak ona będzie trzymała chusteczkę i potem sobie w podpunktach porozmawiajcie na ten temat. Tak? A jeżeli dochodzi do czerwonej kreski i zbliża się wybuchnięcie którejś z waszej strony, czyli ciebie albo jego, albo ciebie albo jej, to najlepiej, jeżeli ktoś z was wyjdzie na spacer i wróci za jakąś chwilę, a ty sobie otwórz okno, zrób sobie parę pompek, przewietrz się i usiądźcie jeszcze raz do rozmowy. Naprawdę polecam wam to serdecznie. Trzeba nauczyć się rozmawiać. I nie trzecia osoba i piąta, bo jeżeli ty, uwaga, memłasz to z Grażynką i memłasz to z Wiesią i memłasz to z Bartkiem i z Bożenką i z Markiem i z Jurkiem, to ty jakby nakręcasz spiralę tego problemu albo tego wydarzenia, które tak naprawdę jest małe, być może. Ale ty nakręcasz to jeszcze mówiąc o tym, opowiadając o swoim mężu, jaki on jest, o swojej żonie, jaka ona jest. Na jaki grzyb? Naprawdę. Po co w ogóle? Po co? Obgadywanie, rozmawialiśmy ostatnio o tym. Posłuchaj sobie podcastu, obgadywanie, cukiereczki, ciasteczka, ploteczki. Posłuchaj sobie. I tak samo jest oczywiście o was. Jakby ty sama dzwonisz do kogoś i plotkujesz na swój temat. Pijesz brudy we własnym domu. Kurczę, może nazwę ten podcast Pierz brudy we własnym domu? Nie. Nazwę to inne osoby w związku. Może być? Czy inne osoby w małżeństwie, jak wy sądzicie? Nie. Pierz brudy we własnym domu. Tak. Czyli chodzi o to, żebyś nie dzwoniła do mamusi, nie dzwoniła do tatusia. A porozmawiamy jutro na temat teściów, mamy, cioci, babci, czyli znowu osób trzecich. A dzisiaj pierzmy brudy we własnym domu, czyli rozmowa. O, tak go nazwę. Dziękuję Wam serdecznie, ściskam buziaczki. Do usłyszenia jutro.
Oh, thank you.
Witam Cię, mój słuchaczu, moja słuchaczko. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Wierzę, że te krótkie przesłania i te dłuższe, które słuchasz, oddziałują na Twoje życie w sposób pozytywny i wzrastający. Napełniają Cię miłością, wiarą i dają Ci jakby pęd do tego, żeby zmieniać swoje życie na lepsze i być lepszym człowiekiem. Jeżeli czujesz w sercu i chciałbyś pobłogosławić ten projekt i to, co tutaj robimy, to, co robię, to zapraszam Cię, możesz w poniższym linku tutaj na Patronite zasubskrybować i po prostu wspomóc to, żebyśmy mogli tworzyć coraz bardziej wartościowe treści. A w tym roku mamy naprawdę wiele planów, nie dość, że wydać książki, poprowadzić szkolenia, to jeszcze <clears throat> Spotykać się z ludźmi, którzy osiągają niesamowite sukcesy w Polsce. Będziemy przeprowadzać z nimi wywiady i na to wszystko potrzebujemy również wsparcia, więc wierzę, że Bóg po prostu poprowadzi nas tak, żebyśmy mogli dać Ci jeszcze więcej wartości. Serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.